Cześć, w drugim odcinku Rozmów pod krawatem goszczę.
Pola Maj, dzień dobry.
Jesteśmy po Twoim pierwszym koncercie solowym jako Pola Maj. Jak się czujesz?
No, w emocjach, to znaczy one już troszeczkę opadają, ale yy, <clears throat> cieszę się, że to się wydarzyło, bo myślałam, że naprawdę wszystkie przeciwności losu na mnie spadły i nie dojdzie do tego koncertu, ale jest i, i na razie jakby jestem zadowolona.
Ja muszę Ci od siebie serdecznie pogratulować, bo naprawdę było niesamowicie i cudowne przeżycie naprawdę, więc...
O, bardzo się cieszę, dziękuję ogromnie.
Czym szukasz inspiracji do pisania tekstów? Jak to u Ciebie wygląda? Czy czasami po prostu jest myśl, czy zawsze inspirujesz się jakimś wydarzeniem?
Bardzo różnie. <clears throat> Generalnie wychodzę z założenia, że mm, najważniejsza jest jakaś taka uważność i obecność i, no i bycie otwartym na to, co do nas przychodzi. Yy, no więc czasami zasłyszana rozmowa, czasami coś, co, jakaś myśl, która mi przyjdzie. Prowadzę też dzienniki, yy, więc tych momentów i tych w ogóle chwil, w których coś mi się tam tli i łapie mnie, jest dużo, yy, tylko po prostu mam wrażenie, że ja z każdą kolejną napisaną piosenką, z każdą kolejną płytą po prostu wzmacniam te umiejętności obserwacyjne i, i szybciej to wszystko wyłapuję, więc, więc to chyba tak jest, że, yy, że trzeba być dobrym obserwatorem siebie i otaczającego świata.
Mhm. Mhm. W temacie inspiracji, kto ze świata muzyki jest Twoją inspiracją, idolem? Co popchnęło Cię w stronę, żeby tworzyć, pisać?
Boże, tak dużo ludzi, Jezu, to się tak bardzo zmieniało. Wiesz, od, od czasów, kiedy byłam super taką nastolatką crazy i kochałam po prostu Spice Girls i wcześniej jeszcze Christina Aguilera, w ogóle, wiesz, tańczyłam jej układy z teledysku i w ogóle. No ale wtedy nie byłam jeszcze w takim okresie formatywnym, więc tak naprawdę bardzo wpływowe było to, co się działo później, czyli solowe płyty Nosowskiej, Maria Peszek, jeśli chodzi o Polskę. Byłam zafiksowana na punkcie Komy i Piotra Roguckiego też, a tak światowo no to Beatlesi, Lana Del Rey, P J Harvey, Bjork, Thom Yorke z Radioheadów, no może tych nazwisk jest tak bardzo dużo, Tori Amos, w ogóle lata dziewięćdziesiąte, dziewczyny grające na pianinie, dużo, dużo, dużo tego bardzo jest. To tak musiałabym sobie w ogóle przeskalować całą swoją po prostu y, przeszłość. Y, no ale tak, ale powiedzmy, że jak najczęściej się po, pojawiają te postacie, czyli Bjork, P J Harvey i faktycznie Thom Yorke. No miałam też swoją fazę bardzo wielką na Amy Winehouse, ona była dla mnie bardzo istotna wtedy, kiedy faktycznie jakby uczyłam się śpiewać.
Mhm.
Więc jakby jej jakaś taka skłonność do ryzyka, do kombinowania była dla mnie taka interesująca i wiedziałam, że na pewno jeśli chodzi o śpiewanie, to o wiele bardziej ciągnie mnie do Amy Winehouse, yy, o wiele mniej do Whitney Houston. To wiedziałam na pewno. <laughs> Więc tak, no ale dużo z tych twórców, bardzo, bardzo dużo.
Jak tworzenie muzyki wpłynęło na twoje życie? Mm, ja, czego przez te lata się nauczyłaś?
Nie, bardzo ciekawe pytanie. Jak tworzenie muzyki wpłynęło na moje życie? To się trochę zazębia. W takim sensie, że to, że zaczęłam tworzyć muzykę, też wynika z tego, co się wydarzyło w moim życiu, na pewno.
Mhm.
Z jakichś deficytów, które dostałam w spadku od, od rodziców i od pokoleń i tak dalej. Mm. Na pewno jest to dla mnie jakiś rodzaj, mm, może nie ucieczki, ale mm, jakiegoś takiego igrania z wewnętrznym światem może moim i w ogóle jakiegoś takiego... Muzyka jest dla mnie medium, tak bym rzekła. Że to jest coś, co pozwala mi może nawet bardziej się skontaktować ze sobą na wielu płaszczyznach. I ten moment kreatywny, i ten moment, kiedy w ogóle się ją śpiewa, jest i jakby uprawia, jest taki bardzo mocno, kurczę, medytacyjny. Jesteś trochę wtedy w takiej jakiejś kuli, dryfujesz gdzieś. Yy, ale ciekawe, w ogóle bardzo ciekawe pytanie. Bo teraz zastanawiam się jeszcze, czy nie jest, nie jest w tym jeszcze odrobina jakiegoś takiego eskapizmu, ucieczkowości. Hmm. Myślę, że musiałybyśmy tu posiedzieć i długo o tym pogadać. Yy, no ale jedno jest pewne. <clears throat> Momenty, w których nie jestem aktywna twórczo, są momentami, w których ewidentnie staję się nieznośna dla otoczenia. <laughs> Więc, yy, więc bycie aktywnym twórczo powoduje, że jakoś tak yy, coś z siebie zrzucam. Więc chyba jednak ci wszyscy antyczni twórcy <laughs> i filozofowie mm, coś tam wiedzieli o życiu i o twórczości, mówiąc o katarzis. Trochę coś, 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 trochę się to z tym łączy chyba w jakiejś części.
Ja też muszę powiedzieć od siebie, że jak mówiłaś o tej ucieczce i takim wewnętrznym tym, to czuć to w twojej muzyce. Ja jak słucham, to też czuję taką właśnie, no już nawet tą pierwszą piosenkę, która, w której jestem absolutnie zakochana i jest to chyba najlepszy debiut po prostu, jaki naprawdę.
Aha. O, bardzo Ci się cieszę i bardzo Ci dziękuję.
I na koniec od siebie mogę życzyć tylko powodzenia i gratulacje, żeby tak dalej, bo naprawdę ten koncert był niesamowity i niech kto nie był, żałuje, bo było ten i y, tak na pamiątkę ten y, mam dla ciebie jeden mały prezent.
<gasps> Wow!
Jest.
Cudowne! Piękne! Bardzo dziękuję. Boże, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. Trzymam też kciuki za Twoją działalność dalszą.
Dziękuję bardzo.
Keep going.